Gdzie ci go wsadzić. <noise> <Co sugeruje? głosy> Czy ty coś sugerujesz? Ktoś tak za, za ścianą słyszał, to by pomyślał. Te se dają. A w materiały budowlane, rzetelnie kompleksowo i na czas. Zaopatruje mnie hurtownia budowlana MADBUD. A pierdziele, wczoraj na krótkim rękawku, dzisiaj kurty, kalesony. Co ta pogoda wyrabia. Witam Was w kolejnym dniu. Szalujemy. Szalujemy. Mamy już ten podciąg wyprowadzony. Łaty z góry oporowe przykręcone. Zaszalowaliśmy nadprorze z jednej i z drugiej strony, podstępowaliśmy wszystko. Dzisiaj, z uwagi na to, że nie wiadomo jak nam długo pogoda pozwoli pracować, będziemy stemplowali ten podciąg, ten główny. I teraz, żeby nie dawać dwóch stempli na końcach, to po prostu będziemy robili szubieniczki. I pod każdą laszę będziemy dawali stempel. Także tniemy, zacinamy te stemple, deski tniemy na, na szubieniczki i będziemy podstępowywali ten, ten główny podciąg. I w zasadzie byłby gotowy, plus 15 deski, które muszą jeszcze przyjść na górę, żeby po prostu wyjść z poziomem tego blatu. I tamtej, I tamtej kształtki. Także piętnastki deski też już mamy podocinane. Zastępujemy sobie główny podciąg i idziemy robić zbrojenie do słupów, dlatego żeśmy nie tutaj nie, nie przekręcali tych blatów. I tych boków podciągu, żeby nam po prostu było wygodniej, wsunąć to zbrojenie, podnieść do góry i nasunąć po prostu na te, w, te, w te zbrojenie. Także taki jest plan. Jak nam pogoda pozwoli, tego nie wynikt. Także yy, fu, padła nam piła motorowa. Powiem wam. Made in Malezja, firma Bumak. Nigdzie nie ma części dostępnych Padła ten naciąg, który ciągniecie, żeby tą piłę odpalić to, to sprzęgło, czy wysprzęglik, czy jak to się tam kurde nazywało Byłem u kumpla w husfarnie No rzecz nie do zdobycia, chyba że z Chin Także żeby nie stać, po prostu będziemy zacinali to sogiem, Czyli tą piłą szablastą Brzeszczot do drzewa i i tym też zatniemy. Także działamy. Tu Wam pokażę. Tu Wam pokażę, jak, jak my żeśmy tutaj z tego sobie wyszli. Oczywiście te deski zostaną. One po prostu uniemożliwiają przesunięcie się nam tego szalunku. No bo wiadomo, no na tych trzech słupach środkiem wszystko tańcowało, tam znowu jest za długie, za długie pole, żeby, żeby po prostu porobić zastrzały. Sznurek rozciągnięty, szalunek dzielony na pół i wszystko, wszystko było ustawiane do osi, także tutaj tylko przyjdzie nam pozakładać właśnie te piętnastki te deski i na wysoki kant podstępować wszystko i już będziemy mogli układać belki stropowe Jak tam przyjacielu Średnio na jedza. Średnio, nie? Kurcze, mówię wczoraj na krótkich rękawkach, a dzisiaj kurde kalesony no to jak zimę normalnie. Jest wiatr. Najgorszy wiatr Najgorszy jest wiatr, kurde właśnie, a dzisiaj jest wiatr i dlatego jest zimno. Stempelki, nie? Najsampierw. No najsampierw. No najsampierw. Robiłem z takim. tam mój, te twój. I najsampierw. To też. Słuchaj. Yy, stemple. I dziesiątki deski. Na szubieniczki, tak? Dobra. To idę. Jakbyście chcieli sami wykonać sobie takie szubieniczki, to wiecie, jaką deskę macie, czyli w tym przypadku dziesiątka. Czyli Arnie może ciąć na 10 albo na 9, czy na 9,5. Nie może ciąć na 11, z uwagi na to, że wtedy deska po prostu schowa się za, za tak powiem, końcówką tego, tego stempla. Tutaj staracie się, żeby, żeby po prostu ta decha. Dolegała Do stempla Tak jak mówię Nie może tutaj przestawać I to jest taki najbardziej y, Sprawdzony sposób na to Żeby po prostu układając Belki czy na tą stronę czy na tamtą Unikniecie tak jakby prze, Przekrzywienia się tego y, Tego podciągu Normalnie byście musieli dawać Na każdej laszy Dwa stemple Nie za specjalnie by to się udało Gdyby na przykład wszystko było zastemplowane Tak jak widzicie tutaj Że stempel jest tylko podparty środkiem Dlatego, że mówię Mogłoby dojść do, do przekrzywienia tego szalunku a, a tutaj tak jak macie Zaszalowane to Tą belkę nad oknem To macie pewność, że że on nie będzie skręcony, także dlatego, dlatego robimy te, te właśnie szubieniczki. Ważne też jest, żeby te deski, które teraz będę przykręcał, też nie wystawały poza, poza krawędź tutaj, tą, tą górną, no bo wtedy całość nie będzie Wam dolegała do, do szalonku. I w zależności od tego, jaki macie podciąg, czy jaką macie belkę, no to tniecie sobie, przyjmijcie sobie taką samą szerokość, jaką macie dno. To taką tniecie tą deskę, a tutaj te, to już dowolne, mogą być kurcze nawet metrowe, czyli będziecie je krzyżować w tamtym miejscu. Ja ciąłem wszystkie na jeden wymiar, na 46, tyle co my mamy, właśnie spód. Tego naszego szalunku No i też w miarę możliwości Jeżeli będziecie to skręcali yy, Starajcie się żeby to względem yy, Tego stempla yy, Było mało wiele pod kątem prostym Bo z chwilą kiedy będzie za bardzo przekrzywiony A wy to podbijecie Pod szalunek No to stempel automatycznie będzie, nie będzie stał w pionie Także Także mniej więcej ustawiacie go yy, Do kąta prostego Względem stempla i I kręcicie. No trochę schodzi. No kurde, byłyby stemple systemowe. No to by poszło moment, no ale niestety nie mamy dojścia na takie asortymenty. Także posiłkujemy się odkupionymi stemplami i, i musimy sobie je sami robić. Ale plus jest tego, że to samo będzie na tym drugim domu. Lustrzane odbicie, także tylko przekładka i, i już będzie, już tam będzie szybciej. Hurtownia nam przywiozła kominy Wczoraj po południu, także... Także wszystko jest Tylko pogoda, żeby było I zdrowie No, okay, i następny. フフフ。<laughs> A liczyłeś, ile potrzebujemy? Już policzyłem. Tak? Dużo. <laughs> to faktycznie dużo. Słuchaj, lepiej trzy więcej niż jeden za mało. Tak. Ja nie mam zamiaru wtedy wiaderkami tego kurde zalewać. trzy, 3, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A potrzebujemy tak: raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. No, czyli jeszcze raz tyle. Jak przejść na drugą stronę, Tu nie będzie przejścia No jak, to mam na alkohol. Ale to to musi być podparte Arni, kurde to, to najbardziej No, bo no to najbardziej, na najbardziej, no to Całe właśnie trzymanie. No. Całe trzymanie Końcówki belek tamtej, końcówki belek tu Co tak mówi Trochę kilo tam przyjdzie Musi, musi Trochę kilo będzie tam Jak coś to kombinerki mamy w taszce Do? W razie wyciągnąć coś no, no Palimy co? Żeby chociaż kurde cieplej pod nosem było Czyżby się zaczęła pogoda robić? Dobra, gdzie jest hamer? Tak jak teraz jest pion? Mhm. Dobra, trzeba zaraz je heftować u góry. Pod dwa wkręty, wiesz, z kosa.

Там плюсы и минусы там. Deska nie Który ten deska? Na następnym jest łączenie, także możemy dać ten deska. No. tam ciupni, czekaj ciupli, mu tak.

Tadeusz, klinika? Nie słyszałeś tego? No, siedzi Tadeusz w domu i telefon dzwoni. Podnosi słuchawkę. Halo, on klinika, on pomyłka i odłożył. Za moment dzwoni drugi raz telefon. Halo, klinika? No przecież powiedziałem, że pomyłka i odłożył. Za trzecim razem dzwoni telefon, odbiera. Słucham, a on Tadeusz, też klinika? <grywa> No. no No No? to no Trochę, no. Do, trochę do słupa Dobra Prawie Coś no, popsuł No dobrze Tak? Tak Co? Dobra trzymam to wybi? Dobrze i teraz jeszcze tutaj jeden, jeden C Będziesz ty? O! Tu chyba nawet obstawiałbym cegłę i deskę. O, to nie, Nie? Dobra i tego będziemy musieli Przyciąć Masz taśmę? Słuchaj my chcieliśmy 2,92 Tak? Eee, to jest 2,92 Daj eskaweczko, czy coś tam. Czy coś tam. To nie wiesz? To nie wiesz? To czym? Momento. Jakaś trybuna ludu. Czy na końcu? No środkiem, czekaj, no to obetniemy 2,88. To... Tak, tak, tak. 2,88. Gdzie ci go kurde wsadzić? Gdzie ci go wsadzić? Co sugeruję? Czy ty coś sugerujesz? Ktoś tak za, za ścianą słyszał, to by pomyślał Tese dają Ile mówiłem? Było 88 minut Jeszcze raz Tu już jest prawie czas na My Jeszcze tego wsadzimy A? Oj, jestem wsadzaniem yy, Zamontujemy Dobra, a jutro jaki plan? No, deski nie wiem, czy mam zniszczonego z tyłu. No. I zbrojenia. Najpierw zbrojenia. Belki. Bo deski wtedy nie włożę zbrojenia. Możemy jedną stronę deski walnąć, zbrojenia wtedy założyć. Eee, <słuch> to byśmy musieli słupy wsadzić. No mówię, zbrojenia. Z jednej strony deski możemy założyć, ale te słupy najpierw, a wtedy dopiero drugie deski. I to zbrojenia nasadzać z góry. No. Prądy wyłączał. Okej, okay, czyli jutro dalsza część podciągu. Kurczę. Nad godzinę już mamy. <grym> no jutro piętnastka deska. Z jednej strony belki na słupy zbrojenie mamy już pokręcone, także tylko je wpuścić i Idziemy kręcić zbrojenie na ten główny podciąg. Tam trzeba wyciąć tą. To U. Nie? Tak, tak. No i będziemy mogli pakować zbrojenie i zabudowywać to z drugiej strony. I wtedy, kucze, już tylko będziemy kręcili zbrojenie na wieniec. Bo na wieniec musimy mieć już też zbrojenie, i dopiero wtedy belki, bo nie wsadzimy. Także taki jest plan. Dobra, spadamy na hałas. Dzięki Wam za oglądanie. Do następnego razu, czyli do jutra.